A mówili, żeby markowca se kupić, to nie będzie problemów, nie? <laughs> No nie! Chopie.
No to chociaż ma porządne opony, linę i rozrusznik, a to nie ma nic.
A zapali?
Wolę nie próbować.
<laughs> Chopie. To jest... To tak długo stało i odpaliło na dotyk dosłownie. Tak długo stało, że powietrze mi zeszło z jednego koła.
Bo to jest... Kurde, lub maszyna, ona lepiej wygląda niż to.
Chopie, patrz.
No właśnie!
Ha! I to nie zastanawiasz się, czy odpali, czy nie.
No!
Ha, człowieku. Zaraz trzeba foto na Instagrama cyknąć.
Trzeba było zagubić dwie Hondy by były, a nie jakieś Suzuki.
Suzuki jakby to odpalało, to spoko. Podejrzewam, że to jest szybsze. Albo po prostu pode mną to ledwo jedzie, bo chopie, to powinno mieć zablokowany gaz do końca.
No nie wiem, czy to też jest chyba zablokowane. Ale tak, to trzeba zobaczyć, co tutaj jest. Tu może być filtr. No i gazy przeczyścić. A później...
O, teraz mi się będzie lepiej jeździć. O, od razu lepiej. Liny to podstawa. <laughs>
Lina to jest podstawa do tego.
I co, jaki jest sposób na odpalanie?
Nie dodawać full gazu, tylko troszeczkę. Bo jak dasz full, to on zamieni i ci bombki strzeli.
No to dawaj, tylko masz przycisk. Kurde, można jechać.
Dobra, jedziemy dalej. <laughs> Nie gaszę już tego. Ale jak nie spadnie świeca, to opali.
Co ty? O kurde, trzeba było to przykleić. O.
Nie miałem na to. A jakbym przykleił na taśmę, to by się raczej rozpuściło.
Stój! O kurde, faktycznie te koła coś... Trzeba wyścig zrobić.
Ale to start to ty wygrasz.
No zobaczymy. Gotowy? 3, 4. <laughs> Jaki wyścig! <laughs> Porobiłem młodego! Nie no, widzowie, łatwo! Łatwiutko! Jedziemy, widzowie, na bagna! No, no, no. Ja pierdzielę. Dawaj, jedziemy. Dawaj na bagna!
Pięknie bokiem wchodzi. No i siemanko widzowie, lecimy na bagna. Suzuki LT 80, Honda TRX 90. Kurde, dawno tym nie jeździłem. Ale pali na strzała w garażu. Zaraz go wyprzedzam, kurde. Opie, zamulasz to młody. O kurde. O, ja pierdzielę, czas. Nie no, zgubiłem go. No, kurde, zapomniałem kamery wziąć i młody jest dzisiaj bez kamery, ale trudno, chyba mu zgasł. Z jednej kamery dzisiaj będzie nagrywane. Wybaczcie mi to. Zostawcie suba, łapkę w górę i jedziemy zobaczyć, co młody nabroił. No, świeca. O, ja pierdzielę, jakie dziury.
Chodź tu, trzymaj trochę gazu, bo mi nie stać, bo mi świeca spadła.
Jak ci mogła spaść? Jak ci mogła spaść, skoro działa quad? Aha, no. No dopchnij ją.
Bo mnie kopnie.
Nie kopnie cię, chłopie. <laughs> Jak cię kopnie, to lekko.
Co?
<laughs>
Mówisz?
Eksperyment, widzowie, czy młodego kopnie prąd.
<laughs> Zaraz cię kopnie.
<laughs>
No, kopnie.
Kopnął cię?
No.
<laughs> Mocno?
Nie tak.
No to dawaj, wytrzymasz tyle. <laughs> Co?
Patrz, tu cały czas chodzi. Chodzi cały czas.
Pokaż.
Widzisz?
O ja pierdzielę, ciekawe, czy to na kamerze widać.
Widzisz to?
Ale jak to jest możliwe, że przez plastik przebija?
No właśnie.
Może ta fajka z nią jest coś nie tak?
Ja bym to zgasił. Bo nie założę tego.
Na luzie, chłopie.
Nie zobacz.
A pierdzielę, no to gasimy. No.
To na fajkę.
No.
Ledwo.
Ledwo, ale odpalił na szczęście. Nie ma to jak moja Honda. To jest maszyna. A wysoko się skuba nakręci. Dawno tym nie jeździłem.
Co, znowu to samo? Znowu?
Teraz to już trzeba.
Przerąbane, chłopie. A mówili, żeby markowca se kupić, to nie będzie problemów, nie? No zaraz będziemy holować pewnie.
Tak.
Ale fart. A co, on gaśnie?
Wolę nie! <laughs> Wolę nie próbować.
No. Żebyśmy dojechali na te bagna. O kurde, ale tu trzaska to zawieszenie. Tam nie będzie szybciej? No daj, będę trzymał.
Zasrana fajka, no nie. Zaraz.
Taka jazda to nie jazda. Trzeba było chociaż to taśmą klejącą jakoś skleić. Ja pierdzielę, no ten to na dotyk pali.
Co to jest? Wajchę trzeba zmienić, aku wymienić, to tutaj tak samo.
A pokaż, co tam jest. Jak to wygląda.
Tak samo.
Chłopie, patrz na to. Zaraz napchamy tam i nie będzie wypadać. Jak się podpali quad, to nie na mnie. Ale przynajmniej będzie to działać.
Mogę się jeszcze sobie wziąć, tak jakby się chociaż zajarało, to by się tak...
To by problem z głowy był raz na zawsze.
I co, nie spadnie?
Chłopie, teraz to jest... Weź jeszcze dla pewności jeszcze upychamy?
Teraz to nie...
<laughs>
Trzeba się śpieszyć, bo auto jedzie.
Gdzie jedzie auto?
Z przodu.
Nie ma auta.
A, skręciło.
Upchnij i teraz nie wyskoczy, bo będzie dociskać cały czas. I to jeszcze luks dociśnie, patrz, cyk. Siedzonko. No jak teraz wypadnie, to ja nie wiem. Teraz żeby zapalił.
Odpal!
Poczekaj chwilę. No nie wierzę! Ale my, kurde.
<laughs> Taki genialny pomysł.
Że nasz quad nie opali.
Nie odpali już.
Żyje co? Już jest koniec?
Tak.
Czekaj, nie rób, nie odpalaj chwilowo.
To nic nie da.
Chłopie, no zobacz na to.
Pożycz mi swoje aku.
Patrz.
Pożycz mi swoje aku.
A jak je przepniemy? Jakbyś miał kable, to byśmy na kable odpalili.
No teraz na plecach kable nosił.
Akumulator, chłopie, sobie założysz na plecy jak plecak.
No.
Czekaj, czekaj, daj no. To jest skandal. Ale tu jest taka goła ta kierownica, tam jest trochę więcej.
No. No to chociaż pali.
No jakby to tak paliło, to by było fajnie.
No i to ma moc, patrz to.
No ma, no pewno, że ma.
Chłopa nie.
Ło, człowieku, co ty robisz?
<laughs> Nie widziałem łysy.
Jak nie? No nie. Spowodowałeś wypadek, młody. Ty lumpie jeden.
Najlepszy zakup, jakiśmy mieli.
No jeszcze mi to odbija.
Robimy tak. Zawozimy to do mnie, naprawiamy tą fajkę i potem pniemy aku. A później już go nie będę gasił, to tak pojedziemy.
Znowu na linię będzie wracał, to padlina.
Niestety.
Czekaj, na odwrót. Tak trzeba zrobić. Tak. Bo tak to nie będziemy musieli wiązać nic. Zrobimy tak. Na miniaturkę, że zepsułeś? <laughs> No nie! Chłopie, żeśmy no...
Trzy razy nam fajka spadła. Za czwartym już spadła i już nie fajka.
Teraz w taki sposób to nie powinna spaść.
No to jaki sposób to spadnie.
Scholujemy tego złoma.
No.
Wezmę KTM-a i pojadę po kamerę.
No.
I w międzyczasie się naładuję.
Dobra.
No bo tym zanim ja dojadę po tą kamerę, to chłopie.
A która gada?
Co?
8 piątka.
No.
No to szybko.
No jest najszybszy. Jak to zapyla, widzowie! Jadę, bo jeszcze jedziemy się z młodym karnąć. Jadę po drugą kamerę, bo zapomniałem, tak jak mówiłem. I co ja miałem mówić, kurde, taka moc, żebym się zestresował. No i przepalimy, pojedziemy na te bagna. To już w następnym odcinku zobaczycie. Mi się wydaje, że kwestia akumulatora. Będę musiał zobaczyć, czy nie jest za słaby aku tam. No, a wziąłem tego, bo szybciej zajadę do domu po prostu. Tamten jest za wolny ta Honda. Dobra, zobaczku, będę pitolił i dupę zawracał. Zostawcie łapkę w górę, suba i siemano.